Jestem. Tęskniłaś?
Oczywiście, ale z Wiesiem było też bardzo fajnie.
No, oglądałam, oglądałam, także bardzo godnie mnie zastępował. Myślę, że jeszcze powróci nieraz.
Ale fajnie, że wróciłaś, bo mamy gorący tydzień.
No, czyli trochę będzie... Pośmiejemy się?
Pośmiejemy się, ale też będzie trochę na poważnie, no bo nie da się ukryć, że przed nami niezły maraton wyborczy.
No tak, głosowanie w sprawie odwołania naszego obecnego burmistrza oraz będziemy wybierać prezydenta.
Dokładnie. To co, zaczynamy?
Zaczynamy.
To od czego zaczynamy?
No to chyba od referendum najbardziej gorący kartofel, jaki nam się pojawia teraz na rynku.
Gorący kartofel.
Bo nie wiem, czy zauważyłaś, przez pewien czas był taki spokój, to znaczy w czasie pandemii, apokalipsy, to jakoś tak te wszystkie ruchy polityczne i ci nasi polityczni, lokalni działacze, szczególnie ci internetowi, no bo przecież my się poruszamy w środowisku, w środowisku wirtualnym, to ci nasi najwięksi, najwięksi krzykacze siedzieli cicho, a teraz jakoś powoli zaczynają się uaktywniać.
Wirtualnym absolutnie. Chociaż tak, chociaż...
Nawet mój ulubiony, przepraszam, Pikiem Go.
Ach, ja wiem, twój kot ulubiony. Chociaż pandemia to tak internetów raczej nie dotyczy i wszyscy się przenieśliśmy do świata wirtualnego. No ale faktycznie było cicho, było cicho, ale, ale wrócili. Obiegła Ostródę informacja o tym, że czternastego czerwca mamy głosowanie w sprawie odwołania lub nieodwołania pana burmistrza. No ja muszę, nie, to po prostu ja muszę pogratulować Ostródzie News.
Gratuluj, proszę bardzo.
Gratuluję, dlatego że ich tytuł, jaki dali pod artykułem, czy mieszkańcy wybaczą burmistrzowi, po prostu mistrzostwo świata.
Zabił cię.
Znaczy nie, nie wiem, kto, kto wymyślił ten tytuł, ale ma u mnie naprawdę ciasto drożdżowe z rabarbarem, to jest coś, co umie piec, to jest jedyne coś, co umiem piec. Także naprawdę szacun.
Ale dlaczego? Znowu drzesz łacha, nie wiadomo z czego, do czego się czepiasz? Bardzo ładny tytuł.
E, bardzo ładny, bardzo chwytliwy i bardzo taki na emocjach jadący, a tak nie do końca wiem, czy to o to chodzi, żeby tu komuś coś wybaczać lub nie wybaczać.
No tak, to, to nie do końca rzeczywiście o to chodzi, a emocje są raczej niewskazane. Ja bym wolała, żeby w tej całej kampanii, w tym całym zamieszaniu związanym z odwołaniem czy tego burmistrza, czy innego, czy w ogóle z jakimikolwiek wyborami, jednak było mniej emocji, no więcej głosu rozsądku, jakiejś merytoryki niż, niż emocji.
Było więcej, więcej głosu rozsądku. No, muszę cię rozczarować, wiesz, bo w internetach głos rozsądku się słabo sprzedaje.
No to wiem, niestety.
Nawet, nawet pod tym artykułem Ostródy News był taki komentarz.
pani, która powiedziała, że to, to nie, nie o to chodzi, żeby tu właśnie coś komuś wybaczać, tylko sobie trzeba rozważyć mocno, czy jest więcej za czy przeciw.
Czyli będzie więcej plusów dodatnich, czy więcej plusów ujemnych?
Tak, dokładnie, ale on nawet się nie spotkał z jakąś specjalną reakcją. Tam się ludzie jednak woleli emocjonować, emocjonować, krzyczeć na siebie i poobrażać nawzajem.
No tak, i te emocjonalne wpisy pełne, pełne właśnie yy, krzyku yy, spotykają się z odzewem, z reakcjami.
Tak, tak, tak. Jak się powyzywamy od, od koryciarzy i, i będziemy tylko mówić o jakichś tam pseudoreferendach i cyrku na kółkach, to ludzie na to reagują. Tak, jak się wzywa do głosu rozsądku, bardzo mi <laughs> przykro, ale to nie działa.
No najlepiej jeszcze jak w takich wpisach właśnie bardzo emocjonalnych, tak pominiemy wszelkie zasady interpunkcji i ortografii, to one chyba wtedy nabierają większego znaczenia.
A nie, one są wtedy lepsze.
Lepszejsze.
Tak, one są wtedy stanowczo, stanowczo lepsze. Nie, no ale trochę ludzie się jednak tym emocjonują. Mhm. Faktem jest, że ta kampania jest taka rozciągnięta przez tą pandemię, taka, taka pełzająca trochę, ale mimo wszystko jakieś emocje to wzbudza i e, nawet na naszym głosie pod wpisem ludzie się deklarują, tak? No jest bardzo fajne są komentarze. E, ja pójdę, ja też pójdę, ja tam też idę, ja też nie. <laughs> Także no wiesz, jakieś emocje, <laughs> jakieś emocje to wzbudza.
Są. No tak, ale ty się wiesz, co wiesz, tak trochę się śmie... tak śmiejesz się troszkę tutaj sobie, wiesz, żartujesz, ale mamy taką konwencję, no ale jednak to referendum, a nawet wolę zamiast słowa referendum, które jakieś tak bardzo negatywne wzbudza emocje, wolałabym użyć jednak wybory.
No taką mamy konwencję. Wybory. Wybory.
To są po prostu wybory. To są wybory jak każde inne. Jest to nasze narzędzie, jest to narzędzie dane nam przez naszą konstytucję. Mamy prawo z tego narzędzia korzystać wtedy, kiedy uważamy, że jest konieczne. Ja nawet pozwolę sobie, słuchajcie, zacytować, użyję gazety kolegi, kolegi radnego. Nie będę lokować produktów, jego zdjęcia nie pokażę, ale tutaj kolega Waldemar wydał właśnie taką fajną gazetkę. Uaktywnił się zresztą przed, przed, przed właśnie, przed, przed referendum, ale fajnie, no, to aktywność jest ważna. Ale zacytował, jeszcze do niego wrócimy, tak, ale zacytował Rzecznika Praw Obywatelskich Adama Bodnara, który w jednym, który w liście do inicjatorów jednego z referendum w Polsce powiedział, że jest to szczególnie ważny instrument demokracji bezpośredniej, pozwalający obywatelom na wypowiedzenie się w sprawach, które są im szczególnie bliskie.
Jeszcze do niego wrócimy. Jeszcze do niego wrócimy.
Referendum stwarza członkom społeczności lokalnych możliwość realnego i osobistego udziału w sprawowaniu władzy oraz wpływu na funkcjonowanie struktur samorządowych. Umacnia przez to poczucie wspólnoty i sprzyja jej rozwojowi. Więc zamiast negatywnych komentarzy na temat referendum, po prostu trzeba z tego narzędzia obywatelskiego skorzystać, pójść i zagłosować na Ostródę.
Skorzystać. A tym bardziej, że karta do głosowania czternastego, czyli, czyli za półtorej tygodnia, w so- nie, już prawie za tydzień w, sobo- w niedzielę, no daje takie możliwości, że możesz się wypowiedzieć tak, nie. Znaczy jesteś za odwołaniem albo nie jesteś za odwołaniem. No to też jest taki bardzo silny, wiesz, głos, tak?
Albo stwierdzasz, że tych plusów dodatnich jest więcej, albo, albo plusów ujemnych jest więcej i wtedy masz prawo decydow- wyrażenia swojego zdania.
Albo są plusy ujemne, no. Albo jest plusy ujemne, tak.
Na tak lub nie.
Dokładnie. Ale e, chciałam zwrócić uwagę na to, że Gazeta Ostródzka wiedziała wcześniej.
Mhm. No, wiesz, no to jest medium na lokalnym rynku chyba funkcjonujące najdłużej. Pewnie najbardziej doświadczone, w związku z tym też mają swoje źródła.
Tak, i oni ten, oni ten termin, tak, oni ten termin podali jeszcze w maju, czyli mieli swoje e, przecieki gdzieś tam w staży, ale jako prawdopodobny, tak, tak, ale dobrze trafili.
Ale jako prawdopodobne.
Dobrze, dobrze trafili.
Dobrze trafili.
Dokładnie. Ale takich dobrze poinformowanych gazet w Ostródzie mamy więcej.
Mhm.
<laughs> Się uśmiechasz, mówisz, o co chodzi.
Pewnie, że wiem, o co chodzi.
A chodzi o termin rozstrzygnięcia konkursu na nową, nowego, nową dyrektor Centrum Kultury.
Mhm. Mhm. <laughs> Okej.
Nasz głos w zasadzie w ile? W kilka godzin?
Ja nawet mam notatki, sporządziłam sobie, tak.
Masz notatki, nie? Jak, jak szybko, jak szybko od y, ukazania się informacji y, od komisji rozstrzygającej wiedział.
E, ja bardzo przepraszam, ale tutaj ekipa e, będąca po drugiej stronie trochę nas rozprasza. E, więc słuchajcie, więc to jest bardzo ciekawe, ponieważ tak, e, ta gazeta, o której my wspominamy, oczywiście nie możemy wymienić jej nazwy.
Możemy, no tak, no możemy, no to jest gazeta, którą wszyscy znają, strona internetowa, Facebook, no wszystko jest.
Możemy? Dobra. Słuchajcie, Gazeta Nasz Głos dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego o godzinie dwudziestej pierwszej dwadzieścia osiem zamieściła informację na temat tego, że konkurs na dyrektora Centrum Kultury wygrała pani Wiśniewska, pani Ewa Wiśniewska.
Ewa.
A co ciekawe, to oni to nawet już zamieścili wywiad z panią, która wygrała ten konkurs.
W zasadzie tak, tak. Te, to, tego samego dnia ten konkurs się rozstrzygnął.
Tego samego dnia ten konkurs się rozstrzygnął, a na stronie miasta oficjalna informacja pojawiła się dopiero w poniedziałek pierwszego czerwca.
Poniedziałek. To po prostu jest dobrze poinformowaną gazetą.
Też mają swoje źródła.
A no nie da się ukryć, że ten wybór wywołał sporą reakcję i wiele komentarzy.
Niekoniecznie pozytywnych.
Niekoniecznie, niekoniecznie pozytywnych.
Znaczy, wiesz, słuchaj, no bo to jest tak, jednak cała afera związana z, z Centrum Kultury, Z poli- tak, z polityką kadrową, z panem Julianem Pawłowskim, ze sposobem, w jaki, w jaki został odwołany, potem powołanie Artura na pełniącego obowiązki, ogłoszenie konkursu.
Tak, z panem Julianem.
Zresztą, co ciekawe, nazwisko pani Ewy Wiśniewskiej na giełdzie krążyło już jakiś rok temu.
No, krążyło, tak, tak, że kobieta z Iławy, tak, to prawda.
Że jakaś kobieta z Iławy, która zajmowała się kulturą, może być szykowana na stanowisko, gdzie jeszcze dyrektorem był pan Julian, więc to ja nie wiem, czy wy wiecie, że to tak już na zapleczu to po prostu krążyło nazwisko.
Już krążyło, to jest prawda. Krążyło, więc wywołuje ono duże emocje. E, proste i łatwe to dla tej nowej pani pewnie nie będzie.
No to trudny start.
Tak, tak, więc nawet na, nie wiem, na Ostródzie News, no dzisiaj będzie dużo Ostródy News, e, są takie komentarze, że no, burmistrz z Lubajn, dyrektor Centrum Kultury z Iławy.
Mhm.
No takie to jest, no.
E...
No, no nie jest pani winą, że jest z Iławy. Chociaż z drugiej strony,
No tak, znaczy nie, no nie jest pani winą, że jest, że jest z Iławy, ale yy, tak się zastanawiam, czy na naszym lokalnym rynku naprawdę nie ma, yy, nie ma osób, które, yy, które byłyby w stanie taką yy, funkcję pełnić. Tym bardziej, że mamy,
nie wiem, w komentarzach no są nawet osoby z Sandomierza proponowane.
że jest nawet propozycja, czy ktoś z Sandomierza nie mógłby się, yy, czy ktoś... Słuchajcie, mam informację, że są problemy z dźwiękiem.
Znowu. Aha, ma, ma, mam tak mówić do ciebie. Dobrze, no będę mówiła tak.
A ja będę mówić tak?
<laughs> Ty będziesz udzielać, będę ci udzielać wywiadu.
Dobra, okej.
Dobrze, trudno, no trzeba sobie radzić. <laughs> Tak, więc są też komentarze, że, że, że mógł być ktoś z Sandomierza. No nie wiem, czy, czy na naszym lokalnym rynku są takie osoby. Pewnie są, pewnie by się znalazła nie jedna.
A co na to Iława na temat y, pani, no bo pani Ewa Wiśniewska była przez jakiś czas dyrektorką Centrum y, Kultury, czy tam Ośrodka Kultury w Iławie.
No, tak, tak zwanego I C K A, Iławskiego Centrum Kultury. No, powiem Ci, że trochę nam współczują, bo pani jest trochę znana w Iławie jako ta, która rozłożyła famę.
Czy to znaczy, że może nam też jakieś festiwale rozłożyć w przyszłości?
No ja mam nadzieję, że nasze są na tyle silne, że się nie dadzą.
Mhm. Okej. Masz jakieś komentarze? Weź tam coś przeczytaj, bo zawsze coś ciekawego znajdziesz.
Nie, no to, to, to dokładnie to, tak? To jest dokładnie to. Ale y, pani ma też y, w Iławie swoich zwolenników, tak? No, Kurier Iławski napisał, a, że to jest powrót smoka i że o tą panią się wiele e, instytucji ubiegało, bo jest taką dobrą specjalistką.
O, czyli mamy szczęście.
E, mam nadzieję, że mamy szczęście, chociaż Ta informacja z Kuriera Iławskiego trochę mnie zainspirowała i się postanowiłam trochę przyjrzeć bliżej. Każdy kandydat na dyrektora, to w ogóle też jest ciekawe, nie było kontrkandydatów. To ciekawe jest, że nikt inny nie chciał objąć naszego wspaniałego, albo musiał nie chcieć.
Nie chciał albo musiał nie chcieć. Bo to też jest prawdopodobne.
No, nie było w każdym bądź razie. No ale każdy kandydat musi złożyć taki autorski program, jaki ma pomysł na rozwój tej instytucji.
Z naciskiem na autorski.
Z naciskiem na autorski. I ja sobie ten autorski program otworzyłam.
Mhm.
On się ukazał pod, pod informacją o rozstrzygnięciu trochę później. Nie wiem, dlaczego go doklejono po, po czasie, ale nieważne, jest. No i chciałam Ci... <clears throat> Tutaj się muszę... Chciałam Ci coś pokazać. Jakbyś mogła tak zacząć czytać, tak?
Ja mam zacząć czytać? Dobra, uwaga.
Tak, czytaj, czytaj, czytaj.
Centrum Kultury jako instytucja nowoczesna. To jest z autorskiej koncepcji rozwoju na B I P-ie, tak.
Na B I P-ie jest.
Pani obecna już dyrektor Centrum Kultury. W dzisiejszych czasach nie wystarczą już tradycyjne przekazy o kulturze. Zmienia się odbiorca i to do niego trzeba przystosować komunikat. Kultura musi wyjść naprzeciw nowym oczekiwaniom. Używając takich narzędzi jak YouTube, Instagram i inne social media, można wpłynąć dużo skuteczniej na odbiorców i promować... Dalej mam czytać?
Nie, możesz już nie czytać, ponieważ ten akurat fragment autorskiego programu pochodzi ze strony historia kropka org kropka p l z zaproszenia na pewną konferencję.
O, o.
No i to mnie zainteresowało, więc grzebałam dalej. Grzebałam dalej. A, o. Dobra. I teraz tak. Bardzo fajnie jest sformułowana w autorskim programie nowa misja Centrum Kultury.
A misja bardzo ważna rzecz.
Misja jest bardzo ważna rzecz, jest bardzo ładnie sformułowana. Trzymaj.
Rozumiem, że mam czytać. To co na żółto, czy...
Czytaj, tak, tak. Tutaj masz misję.
Misja. E, misja Centrum Kultury w Ostródzie powinna wyrażać się w czterech wyjściowych wartościach. Człowiek, kultura, wspólnota, miasto. Człowiek tworzy kulturę, kultura tworzy wspólnotę, wspólnota tworzy miasto.
Ładne, prawda?
Mhm.
A wiesz skąd? To jest akurat autorska koncepcja aktualnego dyrektora Miejskiego Ośrodka Kultury w Olsztynie, która pochodzi z dwa tysiące siedemnastego roku.
No widzisz.
Dokładnie ten sam pomysł.
Mhm.
Znaczy nie, no bardzo fajny. Fajny. Znaczy mogli na to oczywiście wpaść e, zupełnie przypadkiem.
Jednocześnie.
No jednocześnie nie, no bo tamten jest jednak trzy lata.
Jednocześnie, no trochę. dwa tysiące siedemnaście. Dobra.
Tak, tamten jest trochę starszy. Mm. Ale takich... E, za...
Dużo tego znalazłaś?
Wiesz co, No, <laughs> znalazłam tego całkiem sporo. Znaczy, serdecznie polecam e, przeczytanie autorskiego e, programu mm, dla naszego Centrum Kultury, nowej pani dyrektor, i porównanie go sobie z, z koncepcją e, z Olsztyna.
Mhm.
Ona jest e, w B I P-ie w Olsztynie jak najbardziej do, do znalezienia.
Rozumiem, że, że jest to również autorska y, koncepcja rozwoju, a może to tak można, wiesz, powtarzać, może to jest po prostu taka szeroko zakrojona inspiracja albo, y, y, nie wiem, no, dogłębna inspiracja.
Znaczy, znaczy wiesz, dogłębna inspiracja, tak, tak.
A może pan wyraził zgodę?
E, na zapożyczenie.
Na przykład. No przecież nie wiesz.
No, tak. Nie wiem, nie wiem. No, ale to jest bardzo ciekawe. Łącznie z działaniami, jakie ma zamiar podjąć, są.
No to takie Centrum Kultury, tam jakie działania?
Nie różni się, nie?
Wszyscy mają takie same.
Znaczy nie, no słuchaj, no w Centrum Kultury w Olsztynie jest fajne, więc w sumie, no właśnie, to i może u nas będzie fajnie, także
No właśnie, to i może u nas będzie fajnie. Oczywiście życzymy wielu sukcesów, żeby nie było.
tak, to znaczy, że faktycznie dobrze zaczyna. Dobrze zaczyna pani dyrektor nowa. Nie sądzisz?
Nie, no sądzę. Trzymam kciuki.
No myślę, że tutaj też należy pogratulować komisji, która dokonała tego wyboru.
A, jeśli chodzi o komisję, bo my dzisiaj tak bardzo się skupiłyśmy na tym Centrum Kultury i na wyborze nowej pani, nowej pani dyrektor i, i, i dogłębnie prześledziłyśmy cały proces.
Mm.
Więc rzeczywiście komisja konkursowa i skład komisji konkursowej, wybitni specjaliści w dziedzinie kultury,
Sami urzędnicy.
sami urzędnicy, tylko i wyłącznie, pięcioro urzędników.
Sami urzędnicy. Ciekawe, czy czytali tą koncepcję i czy... Ach, nieważne.
Na pewno dogłębnie i szeroko. To wiesz, to podobnie było z um, komisją konkursową na dyrektora muzeum. Też sami wybitni specjaliści w dziedzinie muzealnictwa, historii, dziedzictwa.
Muzealnictwa.
Oczywiście urzędnicy też tylko i wyłącznie.
No cóż. No cóż. Tak, także myślę, że musimy naprawdę gratulujemy miastu wyboru. Super pomysł.
Ale czternastego czerwca my będziemy mogli dokonać wyboru, w związku z tym będzie można przeprowadzić wtedy weryfikację
No warto się zastanowić nad polityką kadrową miasta.
miasta. Hmm.
No, dokładnie. No, ale tak jak powiedziałaś, e, uaktywnił się nasz kolega. To myślę, że to ma du- twój kolega, znaczy bardziej, nie? Że tak powiem, no znam go, no też mój, no ale twój jest, że tak powiem, z ławy y, radnego, tak, radnych.
No też go znasz, też twój kolega. <laughs> Kolega z ławki radnej. Rad... Mhm.
E, myślę, że to ma duży związek.
Z tą datą zbliżającą się, tak.
Ale co... Okej. Myślałam, że też może znalazłaś jakieś zapożyczenia albo yy, szeroko, yy, dogłębną yy, inspirację.
<laughs> Inspiracje.
Tak, już nawet brakuje mi słów.
Nie, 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 nie. Ja tylko jestem po prostu pod ogromnym wrażeniem tego, ile ten człowiek zrobił. Znaczy jakbyśmy, w zasadzie mógłby być jeden sam radnym. Wszystko, wszystko zainicjował i po prostu wszystko. Znaczy ja w ogóle nie wiem, co ty tam robisz, Agnieszka, no.
Rozmawiał.
Nie wiem.
No właśnie to ja muszę się uderzyć w piersi, bo ja tak po przeczytaniu yy, tej gazetki, którą, którą Waldek zrobił, to bardzo fajne, bo ja nie wiem, dlaczego ty się śmiejesz i jesteś...
Czy ja się śmieję? <laughs>
Śmiejesz się wewnętrznie.
Śmieję się wewnętrznie. Nie, no okej, no znaczy trzeba się umieć promować.
Trzeba się umieć promować, tego mu zazdroszczę, to przyznaję.
Kto wie, że napisałaś na przykład uchwałę o, o konsultacjach? No kto wie? No, kto wie, że siedziałaś tutaj dwa miesiące w przepisach, sprawdzałaś, jak to wygląda w innych miastach, no, no kto?
Regulamin konsultacji społecznych, uchwała Młodzieżowej Radzie Miasta.
Tak.
No trochę tego było. Nie wiem, czy wiesz, ale na przykład moja Komisja Oświaty, Kultury i Sportu przeprowadziła, no razem z Waldkiem, Waldek zresztą podobnie, najwięcej komisji w ciągu całego roku. Bo mieliśmy ich dwadzieścia bodajże cztery, więc wypadałoby tak po dwie komisje, po dwie komisje na tydzień. To jest
A są jacyś inni rekordziści?
w sensie w drugą stronę?
No.
No na przykład tacy, co mieli tylko dwie. Dwie albo trzy. Nie będę wymieniać, nie będę złośliwie wymieniać nazwisk. W każdym razie rzeczywiście Waldek potrafi się promować, ja niestety tego nie umiem robić, lepiej mi wychodzi promocja innych, ale uderzam się w piersi.
Nie no, to ta gazetka jest, wiesz.
Znaczy nie wydam już takiej gazetki, ale postaram się skonstruować jakiś post i napisać, czym się zajmowałam przez ostatnie półtora roku z hakiem.
I pamiętaj, z dumą, z dumą.
Nie, no wiadomo.
No, no tak, przy okazji to brakuje mi innej bezpłatnej gazetki. Dawno chyba coś nie było, nie?
Yy, mówisz o naszym głosie?
Nie, niezależnym tak dwutygodniku.
Tygodniku. Znaczy ja myślę, że niezależny tygodnik ukaże się tak yy, chwilę przed referendum.
No ciekawe, ciekawe. Ciekawe.
Ja ty, a to ciekawe, co tam będzie.
I ciekawe, kto za to zapłaci.
I ciekawe, kto za to zapłaci. Znaczy, no wiadomo, jak kto? Pani, pan, społeczeństwo.
Wy. Dokładnie, dokładnie. Także trzeba sobie nie tylko na emocjach, ale też trochę z rozsądkiem przekalkulować. Czy czternastego czerwca idziecie? Idziemy? Głosujemy? Czy nie?
Znaczy nie, czternastego czerwca idziemy, głosujemy, ale czy za, czy przeciw, to już jest wasza indywidualna sprawa. I głosujemy na Ostródę.
A. I głosujemy. Tak, bo w sumie to jest głos na miasto.
Głosujemy.
Jakiego miasta chcemy. Mamy ten przywilej, że za tydzień, tuż przed referendum, też się z wami spotkamy. <laughs> Do zobaczenia.
I też będzie ciekawie.